Dzień dobry.
Halo, halo. Dzień dobry.
Halo, halo. Dzień dobry. Halo, halo. Z tamtej strony Piotr.
A z tamtej strony Michał.
To ja. Musiałem podkleić tutaj, bo rurka jest za krótka. A dzisiaj widzimy się w niecodziennym.
That's what she... Nic.
Widzimy się w niecodziennym materiale, bo będziemy ustawiać sobie płyty, debiuty skali. Postanowiliśmy, że posłuchamy sobie pewnych debiutów, ważnych debiutów, ważnych albumów. Spróbujemy ustawić je na skali S, A, B, C, D, E, F, czyli tak zwanej tier liście.
Tak jest. Wybraliśmy tutaj debiuty ważnych zespołów i zastanowimy się nad tym, czy te debiuty są równie ważne, jak ich inne osiągnięcia. Opowiemy trochę o tym, jaki jest nasz własny stosunek do tych płyt. I jeśli będziemy tutaj pozycjonować wyżej, niżej, nie chodzi nam nawet o to, że <laughs> na przykład Fallen Angel of Doom jest lepszą albo gorszą płytą od Iron Maiden albo Adrenaline, Deftones, tylko chodzi raczej o to, jak pozycjonują się w dyskografii tych zespołów, jak ważnymi były płytami. Oczywiście jest to zabawa, traktujcie to z przymrużeniem oka, my też bardzo chętnie posłuchamy waszych przemyśleń na ten temat.
I myślę, że lecimy. Wybraliśmy taki całkiem solidny zestaw albumów, ale jak tak sobie ich słuchałem, powtarzałem, oprócz tego, że przy niektórych miałem naprawdę masę dobrej zabawy, miałem wrażenie, że wybraliśmy taki zestaw, gdzie kurde, niby dobry początek, ale no dobra, nie będę uprzedzał. Może zaczniemy od albumu, który nie tylko zaczął karierę pewnego ważnego na scenie metalowej zespołu, ale również można powiedzieć, że zaczął metal w pewien sposób, nie?
Ale nie mamy tutaj Led Zeppelin dzisiaj,
Chyba zaczął. I Queen
ani nawet Iron Butterfly. Mamy jednak Black Sabbath z albumem Black Sabbath.
z utworem Black Sabbath.
Zapamiętająca w pamięć, <laughs> tak jest, to swoją drogą jest materiał na kolejną <laughs> listę, ale nie uprzedzajmy faktów.
Tak. Nie uprzedzajmy.
Jest rok 1970, zaczął się wtedy heavy metal, tak?
Tak się oficjalnie mówi.
Wszystkie riffy zostały już wtedy wymyślone, więc nie wysilajcie się na oryginalność, tylko możecie co najwyżej podpisywać je z tego albumu. Powiedz, lubisz tę płytę? Jak ci się jej słuchało w ogóle?
Lubię tę płytę, lubię Black Sabbath od Black Sabbath, ale szczerze powiedziawszy uważam, że nagrali lepsze albumy w swojej karierze, nagrali ważniejsze albumy w swojej, chociaż czy ważniejsze, tutaj jest debatable, ale nagrali albumy, które zaczynały na przykład jeszcze inne gatunki, inspirowały inne zespoły.
O, właśnie. Mhm.
Wydaje mi się, że to, co tutaj zaczęli, to do perfekcji doprowadzili dopiero na kolejnych wydawnictwach, jakich może o tym kiedyś porozmawiamy, ale tak, ale lubię. Chociaż uważam, że niektóre fragmenty trącą myszką.
Ja ci powiem, że w ogóle mam trochę problem Problematyczną relację z Black Sabbath z Ozzym, zwłaszcza w tych najwcześniejszych odsłonach. Jakoś nigdy nie mogłem się przekonać zupełnie w 100% do tego grania. Ja oczywiście rozumiem jego doniosłość i tak dalej, ale no, tak jak powiedziałeś, nagrali lepsze płyty. Jak już Black Sabbath z Ozzym miałbym sobie włączyć, to byłby to Master of Reality na przykład, nie?
Zdecydowanie.
Niemniej, cholera.
Czwórka też.
Nikt wcześniej nie grał tak wolno, tak ciężko, z tak gęstą atmosferą. Jakbyś przypisał ten album tutaj?
Jeśli miałbym przypisywać ten album ze względu na jego wagę i to, jak wpłynął ogólnie na całą scenę, to byłaby to SK. Ale jeśli wezmę pod uwagę to, co się działo po nim, zarówno w karierze Black Sabbath, jak i ogólnie w muzyce, to wydaje mi się, że jest to mocne B.
Mocny B. O kurde.
Mocne B. Będę bardzo surowy. Mocne B.
Ja nie wiem, czy się z tobą nie zgodzę nawet, wiesz, bo cholera, to jest album faktycznie wymieniany jako referencja przez masę zespołów, nie? Jako ten żelazny punkt odniesienia, ale zastanawiam się, czy jest tak faktycznie dlatego, że ci ludzie aż tak bardzo ten album lubią, czy dlatego właśnie, że to jest pierwszy album pierwszego zespołu, a tymczasem właśnie w muzyce tych zespołów, które na Black Sabbath jako swój najważniejszy wzór się powołują, czy nie słychać więcej wpływów właśnie z tych późniejszych płyt, z tymi już bardziej psychodelicznymi odjazdami, gdy ta muzyka jest taka bardziej dopieszczona, no po prostu gdy sam Black Sabbath jest dużo lepszym zespołem. Ja bym w A tutaj jednak celował, żeby <laughs> może
To co krakowskim targiem słabe A?
słabe A, niech będzie słabe A, zobaczymy, czy jakieś inne jeszcze albumy tutaj do tego A wpadną. Niech to będzie to A, a nie B, dzięki tej okładce, która też wyznacza pewien kanon estetyczny, gdzie sprawia, że ten metal jest brzydki, tajemniczy, intrygujący.
Ostatnio widziałem zdjęcie na tle tego domu, ale na pierwszym planie nie była tajemnicza kobieta, tylko facet z makijażem klauna. Podpis, że wszystkie zespoły, które mówią, że inspirują się Black Sabbath.
<laughs> No, coś w tym jest, coś w tym jest, na pewno. Dobra, to jak zaczęliśmy sobie od pierwszego zespołu, to może
Drugi. I Korn.
Korn.
<laughs> Nie, jeszcze nie.
<laughs> Nie, chciałem powiedzieć ostatni. Ostatni wielki zespół rockowy, przynajmniej na tę chwilę, który ma potencjał na wielkie hale, na potężną produkcję, na glam, sławę i tak dalej, oczywiście.
Już jest taki.
No mówię tutaj oczywiście o Opus Eponymous od Ghost.
Aj, piękny album.
Świetnie mi się go słuchało, bardzo przyjemnie.
Mhm.
No, sympatyczny, <laughs> taki wręcz bym powiedział w tym swoim okult satanistycznym roku, taki chciałby się podejść i tak za policzki, oj, ty, taki fajny, taki oj, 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 takie urocze, taki Scooby-Doo metal, no po prostu patrzysz na tego papieża tak górującego nad tym kościołem i masz takie, no fajnie ci tam idzie, no, sympatycznie, sympatycznie. I jak tam twój ten kult? No idzie? No to dobrze, to fajnie, fajnie.
No idzie, idzie, zajebiście idzie. Jest właśnie bardzo trudno, wiesz, obiektywizować swoje sądy o albumach Ghost, bo absolutnie ten zespół kocham. Kocham też ten album, praktycznie co piosenka to hit, chociaż moim ulubionym Ghostem jest chyba Infestissumam do tej pory. Jednak te klawisze, ta napompowana jeszcze właśnie bardziej diabelskość, tam mi najbardziej odpowiadają. Tutaj jest no surowo, jest cały czas troszkę właśnie ten Black Sabbath, jest troszkę Blue Oyster Cult, jest troszkę jeszcze innych tropów, może tego bardziej klasycznego szwedzkiego doomu. Nie ma też jeszcze tutaj aż takiej piosenkowości, nie? Za którą też chyba ich uwielbiamy obaj.
Ale są tutaj hity, można śpiewać Ritual, Elizabeth, piękne zakończenie też mamy solówkowe, dużo, dużo dobrego. Jest ulubiony utwór Ghosta, w sensie ulubiony Roba Halforda, czyli Elizabeth właśnie. Ostatnio się przyznał w jednym z wywiadów.
Mhm.
Potem są już tacy bardziej wielkohalowi, tacy bardziej klawiszowo-orkiestrowi, a tutaj jest taki rock, gdzie jakbym miał to porównać do jakiejś produkcji filmowej, to byłyby to produkcje Hammera może.
Mhm. Tak, zdecydowanie. Później ten horror już wszedł na takie troszkę wyższe obroty produkcyjne, prawda?
Większy budżet.
Może nawet troszkę stracił tego kampowego uroku. To co, mocne A? Czy za mocno, czy za dużo?
Powiedziałbym, że mocne A.
I teraz tak, ja już słyszę, jak klepiesz w tą klawiaturę.
Mocne A. Mocne, mocne.
Przestań na chwilę. Nie mówimy, że Opus Eponymous jest albumem lepszym od debiutu Black Sabbath. Nie mówimy, że jest debiutem ważniejszym. Uważamy, że w dyskografii każdego z tych zespołów prezentują się tak, a nie inaczej, tak? W relacji do dyskografii dorobku danego zespołu, a nie w relacji do siebie.
Poza tym wolimy ten album od Black Sabbath, Black Sabbath.
Tak, po prostu.
No tak.
<laughs> Przyjemniej nam się go słucha, obu.
<laughs> Dalej może teraz Iron Maiden od Iron Maiden. Co ty na to? Iron Maiden.
Jasne. No, to jest kolejny wielki początek, prawda?
I też jest tam album na albumie Iron Maiden od zespołu Iron Maiden jest też utwór Iron Maiden, tak.
Iron Maiden.
To jest początek kariery jednego z najważniejszych przedstawicieli New Wave of British Heavy Metal. Ja tej płyty nie lubię.
Zaskakująco hard rockowy, jak na taki początek.
Hard rockowy, ale też z punkową werwą, nie? Te wokale, obecność w ogóle Paula Di'Anno, jego charyzma tutaj dodają tej muzyce tego, czego już na kolejnych albumach tak łatwo nie znajdziemy.
Mhm.
Brakuje mi na tych kolejnych albumach Maidenów zadziorności, chociaż jak najbardziej Bruce Dickinson jest moim ulubionym wokalistą tej formacji. Natomiast jeśli chodzi o samą płytę, rzadko do niej wracam.
Zapowiada fajne rzeczy, nie? Zapowiada fajne rzeczy, brzmi fajnie, ale poza tym bym powiedział, że gdyby nie poszły po niej następne te albumy, to nie wiem, czy byśmy wspominali ten album. Gdyby kariera Iron Maiden skończyła się na tym etapie, potoczyła się inaczej, to myślę, że tutaj byśmy sobie o nim nie wspominali.
Potoczyła się inaczej? No, no, no. Mhm.
Nie byliby na pewno taką legendą, ani nawet ułamkiem tej legendy, jaką się stali. Ja bym dał tutaj takie słabe C.
Słabe C. Dobra. Nie będę z tobą bardzo się kłócił, bo ponownie też mi kurde trudno to obiektywizować, wiesz, bo ja z Ironów najbardziej lubię ten okres Powerslave, Seventh Son of the Seventh Son, nie? Rzeczy też od Brave New World do A Matter of Life and Death, ale nawet z The Unknown, kurde, wydaje mi się, że Killers jest lepszym albumem od debiutu.
No.
Mimo tego, że na debiucie jest fajny, zadziorny Phantom of the Opera. Dobra, niech będzie to C. Już fani Iron Maiden ostrzą noże.
Może będziemy oceniać drugi album, drugie albumy i może wtedy powiemy coś więcej na temat... No, nieważne. Który następny?
Opowiedz mi o Scream Bloody Gore.
Wydaje mi się, że im później w dyskografii Death, tym bardziej Death lubiłem, chociaż bardziej wolę Symbolic od The Sound of Perseverance.
Mhm.
Wydaje mi się, że wciąż się ten album broni po latach jako powiedzmy podziemne wydanie death metalowe i gdzieś tam echa tego albumu wciąż słyszę we współczesnych wydawnictwach. No ale już było też na nim słychać te ciągoty Schuldinera w stronę bardziej skomplikowanych, bardziej progresywnych momentów. Jako całość ten album wydaje mi się mocną death metalową propozycją, ale ponownie w historii death wydaje mi się, że każdy następny album zdecydowanie coraz dalej przesuwał granice tego, czym ten zespół jest, co ten zespół może, jak twórczość odbija się ogólnie na death metalu, na metalu w ogóle.
No właśnie, zgodzę się, że tutaj w tym przypadku akurat trudno mi bardzo, wiesz, te płyty od siebie rozdzielać, bo to jest zespół, który robi progres po prostu co album i to wynika jakby jedna płyta z drugiej, nie?
Natomiast jeśli chodzi o sam death metal, nie wiem, czy jako taki prekursor nie jest dla mnie ważniejszą płytą Seven Churches od Possessed, wydany 2 lata wcześniej. Tam jest więcej tego diabelstwa trochę. Dla mnie Scream Bloody Gore, mimo tej wspaniałej okładki, no tam jedzie thrashem jeszcze, jedzie tym thraszykiem. Ja do thraszyku jestem uprzedzony trochę. I no, tak jak powiedziałeś, dla mnie późniejszy Death jest dużo, dużo ciekawszym zespołem, po prostu. I moją ulubioną płytą jest Sound of Perseverance. Nie wiem jak ten debiut tutaj umieścić. Jak ty byś go wrzucił?
Ja bym go wrzucił w wysokie C.
Wysokie C. Dobra.
Dobra. Może teraz ty mi coś na temat Blasphemy powiesz.
<laughs> Ja bym od razu wrzucał to w S. Wysokie S, bo <laughs> to jest śmieszna sytuacja, że zespół swoją pierwszą płytą po prostu nagrywa coś tak ekstremalnego, że dociera do ściany, w tę ścianę się wbija i cholera, nie może z niej już potem się wygrzebać, nie? Oni do tej pory na koncertach to ogrywają, liczą sobie za to całkiem duże pieniądze. Mimo tego, że teraz muzyka jest ekstremalna, poszła bardzo, bardzo do przodu, cały czas na ludziach ten album robi wrażenie. Cały czas Bay Rose Cult jest bardzo ważnym punktem odniesienia dla współczesnej ekstremy.
No i też wydaje mi się, że w ich dyskografii, no już no, tutaj pierwszym albumem, no to dobra, nie będę się kłócić, wrzućmy to do S, niech będzie.
<laughs> Więcej nie było. Znaczy było jeszcze Gods of War niby z 93, ale wiadomo, że dla 99,9% metalowców Blasphemy jest zespołem jednego albumu.
No niby tak.
Zgodzimy się na to S? Nie zgłaszasz sprzeciwów?
Nie zgłaszam. Myślę, że to dobre.
To dobrze.
To dobre umiejscowienie.
Gang szybkich okularów by cię dorwał za to, jakby zgłaszał.
A to jak o Maniacs mowa, to Show No Mercy od Slayera teraz, tak?
No, chyba by wypadało.
No, chyba by wypadało.
No nie mogę po prostu, kurwa.
<laughs> Znaczące westchnięcie.
No patrzę na tę kozę na okładce i mam przed oczami te stare modele do jakichś Warhammerów, te z lat 80., 90. To jest tak kreskówkowe, tak brzydkie, głupie. Ale dobra, o muzyce. Muzyka jest ważniejsza. Jest <laughs> rok 83, tak? Z tego co pamiętam. Slayer debiutuje. Thrash amerykański staje się bardzo, bardzo ważną rzeczą.
Debiutuje albumem, który za bardzo, wydaje mi się, patrzy w stronę Venom i nie może spojrzeć, nie mogą spojrzeć do siebie, do wewnątrz i pomyśleć, czego my chcemy.
Oj tak, zdecydowanie.
No ale potem to odkryli z następnymi wydawnictwami, a Show No Mercy wydaje mi się takim koniecznym, nie wiem, ale takim właśnie biegiem na rozgrzewkę tutaj rozgrzali instrumenty, rozgrzali łapy, to wiadomo, potrzebne tutaj, zwłaszcza jeśli chodzi o pana Kerry'ego Kinga.
Biegiem na rozgrzewkę.
Ja bym dał takie średnie D.
Okej, zgodzę się z tym, bo zanim nas zjedziecie, po prostu w dyskografii Slayer to, co dzieje się już zaledwie 2-3 lata później, to jest absolutny game changer, nie? W ogóle ten rok 85-6 to jest dla thrashu taki to niezwykły czas, gdy zespoły z różnych miejsc na ziemi, bo i Teutoni, i Amerykanie, i jeszcze zespoły w innych miejscach, nagle bardzo się radykalizują, nagle nagrywają płyty, które są w stanie zabić księdza w 10 sekund i przestraszyć mamę w 8, więc po prostu w kontekście ich późniejszych dokonań, no Show No Mercy jest takim, no jest.
No mów się, to też nie jest jakiś świetny album i tyle.
Po prostu jest.
Jezu, chcecie nas zjechać, to nas zjedźcie. Wszystko mi jedno, Show No Mercy jest mid, strasznie mid, jeśli nie gorsze i tyle. Jedziemy dalej.
Idziemy dalej. Dobra, o to może się pokłócimy. Appetite for Destruction.
Czemu się pokłócimy? Co założyłeś z góry?
Nie wiem. No ja wiem, że ty za Gunsami tak chyba średnio, nie?
No to tak średnio, ale to przez to, jak często się pojawiają w kulturze, jak są w filmach ogólnie wykorzystywani.
Przepadasz.
Ile razy odpalałem Burnout Paradise.
Tak.
Za każdym razem na starcie leciało. Też miałem zresztą współlokatora takiego w liceum, który uczył się grać na gitarze.
<laughs>
Bardzo lubił Slasha
Tak?
i miał pierwsze próby ze śpiewaniem.
Było podgrywane.
Pierwsze próby, podkreślę.
O.
Wybrał sobie ciekawe utwory na początek. Grał chyba niewiele dłużej. I to ile razy usłyszałem wtedy Child O' Mine, Paradise City. O Jezu. Dobra, ale to tutaj to jest kwestia tego.
Zgubnego wpływu popkultury i tego, jak wszystko pożera i wypluwa.
Dokładnie. To dostałem po prostu, jak to się mówi, rykoszetem.
Natomiast mimo wszystko, mimo tego, że właśnie <laughs> utwory z tej płyty są już tak przemielone, że nie słychać ich nawet w co drugiej stacji radiowej, ale w reklamach, tak?
W każdej.
W każdej, w reklamach, w filmach. Co drugi filmie Marvela mam wrażenie, że jest jakiś kawałek z tego albumu.
I nie tylko Marvela, DC też.
Ale cholera. Gdy Appetite for Destruction się ukazał, to był album Żyleta. To był też cholernie niebezpieczny, krawędziowy zespół. Na tym albumie są naprawdę same, same hity. Nie potrafię tutaj wskazać słabych punktów. Słabsze może tak, słabych nie.
Mhm.
I mimo wszystko to jest muzyka w jakiś tam sposób ponadczasowa dla mnie, wiesz?
No.
Mimo tego, że 90% czasu nie mam w ogóle na nią ochotę, no 99 może nawet, właśnie przez to, że ona jest tak obecna w popkulturze, że jestem nią bombardowany wtedy, kiedy nie chcę, To kiedy mam ochotę na Guns N' Roses, kiedy odpalam sobie to Appetite for Destruction, to jest to płyta absolutnie 10 na 10.
No, wydaje mi się, że tak. Odsuwając na bok moje jakieś tam personalne to wydaje mi się, że jest to S-tier. Wciąż. Pod Blasphemy, żeby nie było, ale wciąż. Ciekawe albumy nam zostały. Myślę, że tutaj mamy na liście Deftones, ale tutaj trzeba jednak zacząć Kornem i debiutem Korna.
Okej. Zdecydowanie.
Mimo wszystko jednak jak mowa już o tym ruchu, mowa o nu metalu, no to Korn musi się pojawić jako pierwszy. No i wydaje mi się, że to jest no, wciąż album Żyleta, wciąż album, który się nie zestarzał. Mimo tego, że nu metal został przemielony na milion razy i milion jeden zespołów próbował naśladować Korn z różnymi skutkami, ale co zresztą sądzimy na temat Korna, to jest taki jeden odcinek, wyświetla się w rogu ekranu albo jest w opisie, to zapraszam. Ale Korn, Korn, 94 rok, to wciąż jest tutaj, wydaje mi się, hit za hitem, masa dobrych utworów, świetne brzmienie.
Trochę za długa ta płyta?
No trwa godzinę ponad, jest długa.
No.
To może też przez to, że jest ten Daddy na końcu, który trwa ponad 17 minut, ale wciąż to jest album Żyleta, moim zdaniem, album z dalej świetnym brzmieniem. Czego by nie mówić o nu metalu od Korna i Korn. Wara. Sorry.
Ja nie będę tutaj bardzo polemizował, bo ja za Kornem nie przepadam. Jestem trochę uprzedzony, ale faktycznie przez ten album no nie miałem problemu, żeby się przebić. To jest muzyka naprawdę świetnie napisana, też przełomowa w swoim czasie absolutnie. To był trendsetter dla wielu, wielu, wielu późniejszych zespołów i cholera jednak leaders not followers, zdecydowanie.
Leaders Not Followers i Chutes and Ladders i no wiadomo, najlepsze co zrobili to te utwory ze Skrillexem, ale wciąż całkiem nieźle jest. I ja bym to dał do, nie wiem, zastanawiam się, mocne A, słabe S, mocne A. Dałbym do mocnego A.
Mocne A, dobra. Nagrał twoim zdaniem Korn jakąś lepszą płytę od debiutu?
Wydaje mi się,
Life is Peachy lepsze?
że mieli lepsze utwory na innych albumach, ale czy nagrali tak consistent dobry album?
Mhm. O!
Nie znam aż tak ich dyskografii.
To jest ciekawe spostrzeżenie. Mhm.
Tutaj do ciebie, fanie Korna, się zwracam. Daj znać, czy na innych, czy są lepsze albumy Korna, czy uważacie, że Follow the Leader jest lepsze, czy uważacie, że Life is Peachy jest lepsze, mocniejsze utwory na innych albumach. Znaczy wiadomo, że są, ale dajcie znać. Wezwałem już te Deftones wcześniej, to może Deftones rzeczywiście.
Mhm.
Adrenaline, co sądzisz?
Kiedy ostatnio tej płyty słuchałeś, tak pomijając przygotowania do dzisiejszego odcinka?
Lata temu.
Strasznie dawno temu. Nie ma na niej ani jednego utworu, do którego bym chciał wracać.
No właśnie. Cholera, z jednej strony to jest chyba ważny album dla Deftones, nie? W tym sensie, że on ukształtował tam wiele podwalin pod ich brzmienie. Z drugiej, no w cieniu dwóch kolejnych to on blednie po prostu.
Mhm.
Absolutnie tam też nie kojarzę utworów, które jakoś, wiesz, we mnie naprawdę powaliły. Jeśli 2 lata później mamy Around the Fur, jeśli w 2000 roku mamy Białego Kucyka, to ten Adrenaline jest no takie... Jest po prostu albumem, który zaczęło karierę ważnego zespołu. Może ja tutaj troszkę za surowo to osądzam, ale
Nie, no wydaje mi się, że całkiem, wiesz, sprawiedliwie. Dwa kolejne albumy to absolutny klasyk klasyków, współczesne klasyki muzyki. Złota kolekcja, pozdrawiam, Piotr Fronczewski. A tutaj jednak no, dostaliśmy ponownie, tak jak w przypadku chociażby Slayera, taką rozgrzewkę, tylko że wydaje mi się, że jednak to była nieco lepsza rozgrzewka niż w przypadku Slayera. Gdzie byś dał? Do D?
tak słabe C, mocne D. Może słabe C bardziej.
No ja bym dał właśnie też tak słabe C, słabe C.
I został nam na koniec Orchid, czyli debiut Opeth. Właśnie tak staraliśmy się dobierać albumy do tej listy, żeby były z różnych gatunków, z różnych okresów.
Ale wciąż głównie metal.
Opeth strzeliwuje się w tym albumem w taki ciekawy na scenie skandynawskiej moment, gdzie 4 lata wcześniej nad północnym niebem rozbłyska łuna i z jednej strony mamy black metalowców nienawidzących wypolerowanego death metalu, z drugiej strony mamy ten firmowy szwedzki death metal o brzmieniu piły mechanicznej i Opeth strzeliwuje się tutaj z graniem z jednej strony melodyjnym, pełnym jakiegoś liryzmu, emocji, których w tym death metalu trudno by szukać, z drugiej wypolerowanym technicznie. Płyta zrobiona w studiu przez Dana Swanö, tak, który no, jest absolutnym klasykiem, jeśli chodzi o skandynawskie brzmienie i death metal, ale też cholera <laughs> śmieszny jest ten debiut, wiesz, nie. Słuchałem ostatnio tej płyty naprawdę lata, lata temu, bo jakoś ze mną zupełnie nie została. Nie pamiętałem na przykład, że tam są takie folkowe melodyjki. Kompletnie, kompletnie mi to umknęło i dla mnie Opeth został już takim, wiesz, na zawsze tym odciśniętym Blackwater Parkiem z trochę bluesowymi melodiami, trochę właśnie z tym potężnym death metalem. A to jest takie dziwne <laughs> granie dla mnie trochę, co nie znaczy, że złe.
Okładka fajna.
Okładka jest fajna. No tak.
No ale tak, patrząc na to, co działo się później i jak.
Jak naklejka na winie wygląda.
No, trochę. Trochę mi przez tą okładkę nie pasował na początku ten album, w sensie jako ich debiut. Dostawaliśmy od Morning Rise'a po Damnation takie tajemniczo, ogrodowo, wnętrzowe okładki, a tutaj taki po prostu od kwiatek.
No w ogóle na przykład My Arms Your Hearse jest takim bardzo odwołującym się do innej okładki, którą mamy na liście, prawda? Do Black Sabbath. I kolorystyką, i kompozycją, i klimatem.
Mhm.
Ale tak, masz rację, przepraszam, że ci przerwałem.
To tyle w sumie chciałem powiedzieć.
<laughs> Haha, okej.
Ja bym Orchida dał na słabe B, bo mamy tutaj taką dziurę.
Okay.
No, niech już mają.
Dobra.
Co prawda wydaje mi się, że Opeth do pewnego momentu swoimi kolejnymi albumami pikował. Gdzieś ten pik w pewnym momencie się zatrzymał i odbili w nieco inną stronę i powiedziałbym, że tym, co grają obecnie, grają tak, że no, jak jest im tam dobrze, to dobrze.
Co to za moment? Co to za pewien moment?
Czy muszę tego słuchać?
Nie.
Nie. Czy chcę tego słuchać?
Na szczęście nie.
Nie. Tyle. To tak to wygląda, a wy w komentarzach dajcie znać, jakie albumy powinniśmy, jakie debiuty powinniśmy na kolejnej liście umieścić. 5 albumów z największą ilością polubień przechodzi do następnego odcinka. W sensie omówimy je w następnym odcinku.
A jeśli chcecie mieć wpływ na pozostałe 5, to wbijajcie na naszego Discorda, bo tam można też będzie zgłaszać kolejne propozycje.
Dokładnie. Może już chyba możemy zapowiedzieć kolejną tier listę. Już tutaj zapowiadaliśmy trochę w kontekście Black Sabbath i trochę w kontekście Iron Maiden, czyli zespoły, które mają albumy o takiej nazwie jak nazwa zespołu z utworem, który jest taki sam jak nazwa albumu i nazwa zespołu. Już dwa znacie.
Tak, to będzie
Black Sabbath z albumu Black Sabbath, Black Sabbath, utwór Iron Maiden z albumu Iron Maiden, zespołu Iron Maiden.
autorstwa Iron Maiden. Ależ to będzie wesołe.
Tier lista jest historią, oczywiście nie ma co z nią dyskutować, taka jest prawda, taka jest rzeczywistość, prawda to metal. Nie no, żartuję oczywiście, można z nią dyskutować, dawajcie znać, jak wy byście je ułożyli. Pamiętajcie, że to tutaj jest nasz subiektywny wybór, podyktowany czym? Naszym subiektywnym wyborem.
Tak. I to chyba wszystko.
No. To chyba wszystko.
Cześć.